Ja ćpam.
No, a jak się zachowujesz? Normalna osoba tak nie robi.
Jak nie robi?
A kurwa, wypierdalać komuś z dupy liścia.
Hmm.
Aha, nie. Po prostu generalnie wyszło tak, że on na mnie krzyknął. W sumie o nic. O to, że nie zdążyłam zjeść w sumie chyba loda, dopóki nie dojechaliśmy z Biedronki do, y, do domu, więc na mnie krzyknął. Więc mu dałam lekkiego liścia, bo na mnie krzyknął.
I ty się... I chciałeś się pociąć?
Z takim kurwa złoma.
Nie, i potem zaczął mnie wyzywać od kurw, dziwek, kazał mi wypierdalać, spakował wszystkie moje rzeczy, chciał mnie wyrzucić, szarpał mną, wykręcał mi ręce i w ogóle pchał mnie na wszystko. Kurde, wpadłam na szafkę.
Nie spałem całą noc, bo analizowałem materiał, który mam na Marka. I Marek tak się nie robi, że oskarża się o rzeczy, które ty sam robiłeś, dawnego przyjaciela, tylko po to, żeby zdobyć trochę fejmu. Ehm, mam dowody na to, że biłeś Karolinę. Karolina przyznaje się na nagraniach. Na to, że ją szarpałeś. Na to, że znęcałeś się nad nią psychicznie. Nie chciałem tego nigdy publikować. Nigdy. Ale z, z, ty mnie zmuszasz, ty mnie zmuszasz do tego. Przecież mieliśmy na siebie tyle brudów. Każdy z nas miał na siebie tyle brudów. Ja się przyznam do wszystkiego. Do wszystkiego, co zrobiłem. Ale ty z... rozjebałeś się właśnie w internecie, Marek. No, tam srebrna taca, rulonik, Mareczku. Nigdy nie ćpałeś. I pytacie, czy ćpałem. Mówię oficjalnie, tak, zażywałem narkotyki. Marek również zażywał narkotyki. Pierwszy raz do domu, kiedy spróbowałem narkotyków. Przyniósł je Kubańczyk i namawiał nas po prostu do, do ćpania. No, my nigdy nie byliśmy zapoznani z tematem i ulegliśmy. Jest Kubańczyk, jest impreza, nie? Olejnik, chorągiewo. I co, nagle nie stoisz po żadnej stronie, nagle uważasz, że e, ugoda to najlepsze rozwiązanie? I że najlepiej żyć w zgodzie, gdzie wczoraj atakowałeś mnie i byłeś pewny wygranej? Stary. Myślisz, Marek, że to tak łatwo kłamać e, ludzi i że prawda nie wyjdzie na jaw? Zaraz pokażę, że to nie ja przystawiałem się do Karoliny, tylko do Karolina do mnie się przystawiała i sama ci o tym mówiła i ty miałeś do mnie o to wielki problem. Bardzo, bardzo duży problem. I o to też poszedł ten przetarg. Ja zawsze ja zachowywałem się jak przyjaciel w stosunku do ciebie i zawsze cię informowałem o krzywych ruchach Karolinki w moją stronę. Zawsze, stary. I mam na, na to nagranie. Mam na to nagranie.
I już się nie wybielisz, stary. Już się nie wybielisz, bo za dużo nakłamałeś. Ja nie skłamię ani razu. I nie rozumiem, jak można być taką kurwą, żeby obrócić się w stronę osoba, osoby, która dała wam wszystko, która was stworzyła w internecie. Ty, Marek, w ogóle masz czelność mówić mi, że to ty wymyślałeś pomysły na filmy, jak ty nie radzisz sobie z kanałem? Że to ty byłeś taki mega, mega, mega pracowity? Stary, opuściłeś daily, ja nie opuściłem ani jednego daily. Kto ma dowody? Kto ma dowody na to, że to, co mówiłeś, jest nieprawdą? Ja, nie ty. Ty, Marek, na relacji masz czelność mówić, że ty nie masz sobie nic do zarzucenia? Obydwoje robiliśmy złe rzeczy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ale ja się do tego przyznaję. A ty nadal brniesz w swoje, pomimo że pokazałem ci dowody. Stary, ty jesteś chory. Jesteś chory. Kuba, ty mówisz, że, znaczy piszesz pod relacjami Zebo, że ja się z tobą nie rozliczyłem za płytę. Oczywiście, że rozliczyłem się z tobą za płytę, ale to, że ty nie wystawiłeś ostatniej faktury, która czeka na ciebie na mailu i dostałeś mail, mam na to dowód, że dostałeś maila, to już jest twój problem. Wiem, że próbujesz to obrócić przeciwko, przeciwko mi, ale ja mam dowody na to. Ja mam, stary, na to dowody. To ty nie rozliczyłeś się za mną, ze mną z płyty, pomimo że był układ, że będziesz rozliczać się za wypromowanie. Nie, rozli- nie rozliczyłeś się z żadnej płyty. Ja rozliczyłem się z tobą praktycznie za całą płytę, została tylko jedna wypłata na dziesięć tysięcy złotych. Lecimy z kurwami. Odnosząc się do kolejnej twojej relacji, tak, to jest prawda, że podrywałem dziewczyny, łamałem im serca, grałem na ich uczuciach, zachowywałem się jak totalny skurwysyn. To jest prawda, Marek. Jestem, jestem kurwą. Zachowywałem się tak. Co mam powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko przepraszam, ale nie było takiej sytuacji, Marek, żebym jakiekolwiek sugestie kierował do dziewczyn poniżej piętnastego roku życia. Jest... No co mam wam powiedzieć? Przepraszam, że, że tak zrobiłem. Jest mi wstyd, ale każdy jest tylko człowiekiem. Eee, piszecie mi, że teraz jestem pod wpływem narkotyków i to nie jest prawda. Ostatni raz byłem pod wpływem narkotyków piątego września e, po gali Fame M M A. E, teraz jestem czysty, e, nie biorę narkotyków, nie mam sensu kłamać. Jeżeli byłbym naćpany, to bym wam o tym po prostu powiedział, bo i tak się do tego przyznałem, więc po co miałbym kłamać? Jaki byłby w tym sens? Strzelałbym sobie w kolano. Teraz została prawda i tylko prawda, bo już nie ma wyjścia. Tutaj już nie można nawet lawirować wokół tematu. Tu już trzeba mówić prawdę.
Oj, Kuba, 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 przestań manipulować widzami. To teraz ty manipulujesz, bo ja już mówię prawdę i będę tylko mówić prawdę. Nigdy na żadnej relacji, możesz sobie przejrzeć wszystkie relacje, nie powiedziałem, że kazałeś mi ćpać. Powiedziałem, że namawiałeś mnie. I to jest duża manipulacja. Po drugie, nigdy nie rozliczyłeś się ze mną z żadnej płyty, pomimo że mieliśmy taką umowę ustną. Nigdy nie zostało to spisane na papierze, bo myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. A gdy tylko wywęszyłeś okazję, gdy tylko wywęszyłeś rozłam, uciekłeś, spierdoliłeś do Warszawy. Bo wiedziałeś, że już nic nie wyciśniesz, nie wyciśniesz tej gąbeczki. Wycisnąłeś gąbeczkę tak jak mogłeś i spierdoliłeś. Kuba, ja po prostu po pewnym czasie stwierdziłem, że i tak się ze mną nie rozliczysz z tych płyt i że nie ma sensu w ogóle proszenie ciebie o rozliczenie się z tej płyty. Dlatego stwierdziłem, że nie musisz mi oddawać pieniędzy e, ze swoich płyt i po prostu chciałem mieć już to zakończone. E, chciałem ci zapłacić to, co ci się należy e, i cześć. Cześć, po prostu chciałem zrezygnować ze swojej garzy. Tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie mieć z tobą kontaktu, stary. Bo wiem, jaki jesteś. Stary, Kubańczyk, ty przyznałeś się do tego, że wypłaciłem ci pieniądze, a Marek mówi na filmie, że totalnie wypierdoliłem ciebie na płytę. Wy się już gubicie w tym, co mówicie. A wiecie dlaczego? Bo kłamiecie. A ja już teraz mówię prawdę. I to będzie wasz minus. To jest wasz błąd. Bo ja już się nie gubię w zeznaniach, bo mówię całkowicie prawdę. Eee, I nie bez powodu eee, masz przydomek, a raczej przezwisko Manipulańczyk. Eee, Marek, mówisz, że nie wiesz, dlaczego odszedłeś z kanału. Doskonale wiesz dlaczego, bo fani ci o tym pisali, że nie da się tak traktować, Marek, bla, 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 bla. Chociaż traktowałem cię bardzo dobrze, traktowałem cię jak przyjaciela. Liczyłeś na większe zyski, liczyłeś na to, że sam sobie poradzisz, że będziesz kosić kasę, bo w końcu jesteś Lordem Kruszwilem. A gdy zbiłeś się z rzeczywistością i wyświetlenia pokazują to, co pokazują, robisz mi dramę. Mówisz też o tym, że Wiola zabiła psa. Wiola wypowie się o tym sama na dzisiejszym live'ie, ale dlaczego ty nie powiesz o tym, że twoi rodzice e, mają nielegalną hodowlę psów? E, są o tym artykuły w internecie. E, będę mógł znaleźć, będę mógł znaleźć te artykuły, e, które pokazują twój adres nawet. E, masz zakopanych w ogródku mnóstwo ciał zwierząt. To nie ty wprawdzie robiłeś, ale bronisz morderców. Zatrzymaniu auta. No i zobaczymy, co powiesz. Zmienisz zeznania, Marku? A, i pamiętaj jeszcze jedno, Marku. Za składanie fałszywych zeznań grozi odpowiedzialność karna.
Co się stało z psem Wioli Daisy? W dniu, w którym to się stało, ja czekałem na dredziarza w barze, bo mieliśmy wyskoczyć na imprezę na resztę dnia. I, ale on musiał dograć film w schronisku z całym składem.
Przyjechał później do tego baru, powiedział mi, że Daisy nie żyje, bo ona była przywiązana do zagłówka w aucie z otwartymi szybami i że pies po prostu wyskoczył podczas ich nieobecności i się powiesił na po prostu tej smyczy. Na początku nie chciałem w to wierzyć, ale on mi powiedział, no stary, to nie jest żaden żart, tak, tak naprawdę było. Wiolka wyjechała do Szczecina mm, tego dnia i nie wiem, no przeżywała to, czy nie wiem, co się stało, ale tu już nie chodzi o to, że coś tam przeżywała, czy nie. Po prostu chodzi o to bardziej, że co więcej wam powiem, niedługo później nagrywali oni Randonautikę tam, bez Wioli oczywiście, bo ona była w Szczecinie. I pan Łukasz Wawrzyniak cały czas z takimi tekstami wylatywał do Jaszczura. Jaszczur, zadzwoń do Wiolki, spytaj się jak Daisy, he, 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 ale beka będzie. No i tak było praktycznie przez długi czas i on się śmiał w ogóle z tego, że pies zdechł. Także nieładnie.
Teraz popijam, ty wiesz, że sam na sam, w oczach ciągły strach. Czuję
Tańcz, polej cechy, idźmy razem na balety. Tańcz, tańcz. Niestety prawda boli, gdy wyszła na jaw, role się obróciły i ciężko jest pogodzić ci się z tym, że tak wiele osób zwraca ci uwagę na twoje błędy. W każdym razie zapewne już wkrótce na kanale Kamerzysty możemy spodziewać się filmu atakującego moją osobę. Ale na całe szczęście nie mam sobie nic do zarzucenia. Chętnie ten film obejrzę i jak najbardziej odniosę się. Także zobaczymy, co będzie się działo dalej. Teraz pozostaje tylko i wyłącznie czekać. Dobra, w takim razie będzie jednak na Instagramie, a więc kamerzysta chyba troszeczkę pogubił się w tym wszystkim i tak naprawdę nie zrozumiał głównego sensu całej tej dramy. A mianowicie nikogo nie obchodzi, co ty sobie robisz ze swoim życiem, to jest twoje życie, rób sobie co chcesz. Tylko chodzi o to, że swoją działalnością szkodzisz innym osobom. To, że bie, przykładowo bierzesz sobie narkotyki, to jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Chcesz, nie ma problemu, ale prowadzenie samochodu pod wpływem narkotyków już nie jest okej. I właśnie o to chodzi. Zrozum, że nam wszystkim chodzi o to, że ty szkodzisz innym. To, że ja z Karoliną się kłócimy, to, to jest coś normalne. My jesteśmy dwa lata ze sobą. Ale jest pewna granica, w której podnosisz po prostu rękę na kogoś. To jest absolutnie nieakceptowalne.
I tutaj jeszcze zastanów się, dlaczego odszedłem, bo przecież jakby było tak pięknie i kolorowo, no to przecież dalej byśmy ze sobą nagrywali. Milionowe wyświetlenia, duże pieniądze, wszystko okej, ale jednak jest coś na rzeczy. Ja nie pozwoliłem sobie dłużej na takie traktowanie z twojej strony. I do tego wszystkiego wplątujesz jeszcze Kubańczyka, który również bez powodu nie odszedł. A z tego co mi wiadomo, powodem było brak chęci rzetelnego rozliczenia z nim z twojej strony. I tutaj znowu nie widzisz różnicy między tym, że ktoś bierze coś z własnej woli, a tym, że ktoś jest przez kogoś namawiany. Namawianie nie jest absolutnie w porządku, ponieważ naprawdę można kogoś tym zniszczyć.
Au, już ponawiam.
Ale ja mam dowody na to. Ja mam, stary, na to dowody. To ty nie rozliczyłeś się za mną, ze mną z płyty, pomimo że był układ, że będziesz rozliczać się za promowanie. Nie, rozli- nie rozliczyłeś się z żadnej płyty. Ja rozliczyłem się z tobą złotych. Lecimy z kurwami. Stary, Kubańczyk, ty przyznałeś się do tego, że wypłaciłem ci pieniądze, a Marek mówi na filmie, że totalnie wypierdoliłem ciebie na płytę. Wy się już gubicie w tym, co mówicie. A wiecie dlaczego? Bo kłamiecie. A ja już teraz mówię.
Z wyłudzeniami. Chociażby Kubańczyk do dzisiaj nie otrzymał należnego wynagrodzenia za stworzenie jego płyty. Jednym z momentów